Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Serious Sam 3. Ze mną jest jak zwykle...
I nie wiadomo kto.
Marionka.
<laughs> Właśnie, nie wiadomo kto jest, tak, Marionka i Czaki.
Tak, ponieważ jest
Tak.
Taki.
bardzo skryty. A oczywiście ty, Sato,
To się ukrył.
No weź się odkryj normalnie i będziemy grać.
brykasz normalnie tym swoim ogonem jako tygrys.
Idziemy, idziemy, idziemy. Ja idę, ja na was nie czekam.
Ja też idę na hardcora.
Ja też idę.
Jeju, słyszę dźwięki, słyszę dziwne dźwięki.
Wow.
Słyszę dziwne dźwięki i nie wiem skąd nawet. Bo jeszcze nic tu nie widziałem.
Kurde, to jest po prostu...
O, jest, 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 chodź tu. Pięknie poleciał. Jeb. Jeb muździdy.
A, to było. Może te zakichane tekstury, jak zwykle.
Pięknie.
A, tam latacie sobie.
Poszedł. Pięknie dobity. Jeps, pięknie dobity. No i ja tak ładnie zabiję.
Ja sobie po magazynach. O, jest życie.
Ej, coś mnie tu bije.
Życie mam, dobra.
Coś cię ugryzł.
Coś mnie tu bije i ja nie wiem co to jest. Nie wiem gdzie to jest.
Ja dziś to słyszę.
Ej, tu jest. Jeb.
O, to jest tylko krzesełko stare.
Pięknie. No idziemy dalej. Marionka jesteś? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja dziś sobie jestem, jak zawsze. Jestem Zosia Zamosia.
Ej, no chodź tu do nas. Tu, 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 tu. Biegnij.
No jestem. Ja sobie tylko latam, poszukam sobie amunicji.
Nie znajdziesz już amunicji, bo wszystko pobraliśmy.
Tosia, Tosia.
Łe, wszystko zabraliście.
Dobra, chodź, idziemy. Chodź, idziemy. Będziemy rwać oczęta.
Tu, tu, Marcin, tu, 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 tu.
Co tu?
Strzel plus 10.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Okej.
Nie tak źle, nie tak źle.
Wow, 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 wow.
Mogło być gorzej.
Okay.
Ja chcę pistolet, ja wolę pistoletem.
A przecież tu nic nie ma. Tutaj przecież nic nie ma. Idziemy dalej.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
No, tu jest broń. Wezmę broń tutaj. Tak, pięknie. Dzień dobry.
Ojej, oj, super.
Dzień dobry.
Dawać mi wszystko, bo ja biorę. Nie oddaję.
Chodźcie, tu się zacznie.
Wow, wow, wow.
Tu się co zacznie? Tutaj dopiero jest początek.
Masakra.
Nie no, ja chcę pistolet.
No to zmień sobie rolką.
Tak, tak, zmieniam się.
Rozwój.
Jep.
Rolka papieru.
Tak, rolką papieru zmień sobie. <gasps> Tak, ja chcę rączki. Będziemy wyrywać oczęta. Będziemy wyrywać oczęta. Oczęta, oczęta wyrywać chcę. Ej, no nie mogę wyrywać ocząt. Pięknie. Łapaj. Łapaj kunia, łapaj kunia, łapaj kunia. O, umarłem.
Nie.
Ej, odrodziłem się, fajnie.
Ej, oni mnie gonią. Naprawdę, czuję się niefajnie.
Niezręcznie.
Kurde, jak mają siłę w ogóle.
No oni tak.
Przewagę.
Ilościową oni mają i jakościową.
Nie, dlaczego mnie...
Chyba umarłaś.
Ha.
<laughs> Tak usłyszałem.
No,
Ej, umarłem.
Śmierć.
Dobra.
nie, no ty chamie.
Pogrzebani.
Ratunku, prosiaczka.
Pogrzebani. Zabiłem już wszystkich. Chodź dalej. Marionka, chodź dalej.
Nie wszystkich.
<clears throat>
Nie wszystkich.
Spoko.
Już. O nie, idzie następny, idzie następny, następny.
Oj tam. Tam jest boss, uwaga. Uwaga na bossa.
Uwaga. O, za tobą, za tobą. Dobra, zabijam go. Nie zabijam go, ale wyrwę mu oko.
Uwaga na bossa. Uwaga na bossa ogólnie.
Wow, wow. Dam radę, dam radę.
Ej, mi się wtopił w teksturę boss, a wam?
Jeszcze. No.
Zginęłam. Dobra, ale się odrodziłam.
Ja też. Aha. Dobra, ja zabiłem kolesia.
Dobra.
Okej.
Chyba się rozsypał.
Shit, ale tam się... No, no!
Bo tam jest drugi.
No właśnie widzę. Właśnie w niego strzelałam.
Ja też.
I...
<laughs> Czaki na hardcora wyszedł.
Dobra, zabijam go też.
Dobra. No i teraz tutaj, nie? W bok. Tędy. Czaki jesteś?
No, idę.
No to chodź.
Podążam.
O, tutaj coś jest, jest zbroja.
Jeb, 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 jeb. Wszystko jest moje. Moje, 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 moje.
Nic nie jest twoje.
Znalazłem sekret.
Ej, słyszę bombowców słyszę.
Ej, ej.
Bombowców słyszę. Marionka, nie
O, no, no, no,
Idźcie się do
idź tam.
no, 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 no.
mnie.
Idą, idą.
Dobra, idźcie, idźcie, nie szukajcie.
Nie!
<laughs> Ta gra jest fajna.
Następni.
Już rozwaliłem jednego.
O kurde.
Jeju, tu bombowcy lecą. Bombowcy lecą, nie! Fuck. O Jezu.
Nie.
Chyba wybuch ci w twarz.
No wybuchł mi w twarz.
Kurczaki. Nie! Nie!
Tak.
Nie!
Pięknie. Gdzie ty tam poszłaś?
To może się dostać? Jest boss następny. O, ja kręcę. Ale jest za kratami.
No to idź za kratami z pałami. Chodź, idziemy tam. Idziecie?
Nie.
Tu dobrze mówię, że za kratami. Trzeba iść do góry.
Tak, tutaj.
Po schodkach.
Tak, do góry.
Teraz tędy.
O.
Pozbierajcie sobie dobroci.
Ło! Spadłam.
<laughs> Poczekaj na Marionkę, bo spadła. Tu!
A.
Marionka!
Znowu nie tu. Gdzie są te zakichane tekstury?
No tutaj. Tutaj.
Dobra.
O. I chodź tutaj.
Dobra, sobie.
No i tu trzeba by było, wypadałoby spaść właśnie. Tu są dwa.
Ło!
Trzeba uważać. Jezu. Ale nie fajnie. Ej, ale ktoś mi mówi.
Jest następny.
No tu jest dwóch. Czaki jesteś?
Jestem.
Co ty się tak nie odzywasz?
Bo jestem skoncentrowany na zabijaniu, mordowaniu i...
Uwaga!
Tak?
No ale wiesz, że to nagrywamy.
Tak.
No i musisz się odzywać.
Nie.
Aj, zginąłem.
Ja nic nie wiem.
Kolejny raz.
A już zabijam też.
Dobra.
Gdzieś leci, gdzieś leci. Nie wiem gdzie.
Nie, już. Już jest dobrze. O Jezu.
No, zabijam.
Jezu. Nie. O, pięknie.
Nie!
Dobra.
Dobra, o tutaj jest kamizelka.
Leci kolejny, leci kolejny, leci kolejny.
Nic nie leci, wydaje ci się.
No bo padł.
Ja chcę amunicję. O Boże.
Fap, fap, fap.
Ej, ja słyszę znowu ich.
Tutaj, tutaj, tutaj coś jest. Dobra, mam hełm.
Skąd on leci?
Nie wiem, właśnie nie wiem. Stąd.
Tam.
Tam są.
No tak jest. Jeszcze jeden leci. Słyszę go.
Też go słyszę. Brzęczy mi jak mucha.
Ej.
<laughs>
Fuck.
Jezu, ja gdzie on jest?
Jezu, nie, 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 nie. <laughs> Ale hardcore.
<laughs> Nie, po prostu.
Dobra, idziemy dalej.
Ja się odwracam i za chwilę strzelam. Go zabijam.
Idziecie?
Nie.
Idziemy?
Ja zostaję, ja się nigdzie nie ruszam.
No chodź.
Tu jest bezpieczniej.
No chodź. Bezpiecznij. A nie ma frajdy.
Nie chcę Frady, chcę żyć.
Jakie dźwięki.
<laughs>
<laughs>
Co ty robisz?
Ja ich kopię. No podchodzisz i na E.
O, o.
Podchodzisz i na E.
Szkieleciki.
To naciśnij E, jak będziesz koło szkieleta.
O kurde, kto mi strzelił?
Ała.
To nie ja.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie! Nie!
Ej, urwałem mu głowę. Patrz, patrz co trzymam w ręce.
Głowę.
Gdzieś gościa słyszę.
<laughs> Koło ciebie.
Aha.
Następny.
Następny leci. Oh my god. Oh my god.
Jezu.
Dobra.
Ej, ale fajnie. Leży. Leżą wszyscy na ziemi.
Tak.
Nie wszyscy.
Wszyscy mamy mambę. Mam i ja.
Bomba owocową, każdy z nas ma.
To nic nie ma.
Pięknie.
O, zabijam go.
<laughs> No to fajnie.
<laughs>
No chyba nie, by się rozbryzł o mnie. Sa.
Ej, coś do mnie strzela.
Wchodzę na jakiś dziedziniec, ale nie wiem, tutaj nic.
Ej, Marionka, ale my nie wiemy, gdzie ty jesteś.
Spoko, ja sobie zbieram życie.
No ale Marionka, wiesz, że tutaj chodzi o to, żebyśmy razem chodzili.
Tak, wiem o tym.
Chodzi o to?
A jesteś 45 metrów od nas.
Spoko.
Czekaj tu.
30.
O Jezu!
Oh my god.
Chowaj się.
Jakie tam strzelanie macie?
No, przyszłabyś i pomogła, a nie mówisz, że jakieś strzelanie mamy.
No, bo ja idę do was. Tylko muszę jakoś dojść.
Chodź.
Fuck and shit.
Dobra, zabiliśmy go. Czekaj, poczekaj na Marionkę.
Już do was biegnę.
No.
Bo jak wy się poruszacie, to zwiększa się dystans też. O!
Amunicja tu jest. Ej.
Ja pójdę po ciebie chyba, wiesz.
Spoko.
Nigdzie nie.
No i widzisz nas. O.
No widzę, no przecież byłam, tylko ja już amunicję brałam i jest.
Aha. Czaki, gdzie jesteś? To z tymi zginąłeś.
Zbieram tutaj.
Dobra.
Czekaj, gdzie ty w jakiś zaułek weszłeś? A, tutaj.
Tu są załuki.
Załówki. Małe śmiertelne załówki.
Marionka, gdzie ty jesteś? Ach tu, dobra.
Jestem.
Idziemy dalej.
Sobie kolejną broń.
<clears throat>
Czy amunicję.
Idziemy tędy, nie? Tu przez ten główny...
Ja chcę minigana.
Ej, tu jest... Pamiętacie, tu jest ten snajper. Tu uwaga, bo to jest ten snajper, z którym nic nie zrobimy raczej.
Tak. O, dawaj, dawaj, dawaj. Już nie mogę więcej nic wziąć.
Nie, nie.
O, tutaj jeszcze coś jest.
Uwaga, bo to są te.
Te szkielety, wiem.
Tak. Kurde, chodź tu.
A, szkielety najłatwiej jest ręką.
Wiem o tym, ale... Najłatwiej jest ręką, jak jest jeden. Gorzej, jak jest więcej.
Nie.
Trzeba to ma ten, armor.
Da radę się. O, no, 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 jakie dźwięki normalnie.
<laughs>
Dźwięki jęki.
Okej, jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej z tym koksem.
Ło, ło, ło.
Ej, pamiętam to.
No.
Naprawdę?
Co?
Tak, drodzy widzowie.
<laughs>
Przyznali się, że grali to. <laughs>
No, Jezu. Chodź tu, chodź tu, no ale ej, pomagajcie trochę.
Trochę ci pomogę.
Za tobą, ochroni.
Ale tylko trochę.
No. No spadaj ode mnie, gościu. Masz niewyraźne oczy, oko.
Leci, leci, leci. Dobra. Dobra.
Nie, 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 przeładowuję broń. Pięknie.
Pięknie. Pięknie sobie z nimi radzicie.
Dobra, wracam się z powrotem po ammo.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej.
To nie będzie takie łatwe.
Ej, Marionka, gdzie ty poszłaś?
Już idę za wami. Spokojnie, spokojnie.
Bo ja tylko patrz, ja patrzę tylko na ten, wiesz, licznik i patrzę nagle 120 za mną.
<laughs> Sato ma obsesję, że się zgubię.
Może i nie wiem. <laughs>
<laughs>
Jeju, świgają. Jep, pięknie.
Wow!
No to są te karaczany, które się rzucają, nie? Nie, nie, no nie wierzę. Nie wychodzi mi.
Dobra, już.
Kurde. Słyszycie to?
Nie. Nie chcę tego słyszeć.
Pięknie, boom.
I ręką, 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 ręką.
Nie, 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 żadną ręką.
Najlepiej jest.
Widzisz to przed nami?
Nie! Jezu!
<laughs> To było piękne, to było piękne.
Nie!
Ajajaj, chyba umarłem.
O kurde!
<laughs>
Shit! Już rozwaliłam gościa.
Jezu, ale to jest złe, bombowy odcinek.
Ojej, ojej,
Wybuchowy.
Ja znowu umarłem.
amunicja. Amunicja.
Ja się narodziłem i nagle w środku kotła.
<laughs> No, ja też.
Jezu.
Ojej, ja ci rozwaliłam.
Ej, ale to jest złe.
Oh my god, zginęłam.
Się ruszajcie. <laughs>
<laughs> Nie!
Taki news dla was, ja nic nie widzę, w co strzelam.
Tyle krwi.
Jezu, jaka ta gra jest genialna. Dobra, idziemy do przodu.
Oh my god, to było hardkorowe.
Nie idziemy.
Idziemy.
Przód jest dla słabych.
Pięknie.
Gdzieś jeszcze słyszę.
Już nie słyszysz.
Poczekaj.
No, poczekamy za Marionką.
Strzelać, strzelać.
No, postaram się to zabić. <laughs> O, dzięki. Czekaj, wychylmy się trochę.
Zostaw to.
<gasps>
Tam tylko. Skończę nagrywać, to później będę musiała tam posprzątać trochę później. Haha.
No. O Jezu. Strzelają tutaj.
Wow! Znowu jest to samo?
Tak.
Lepiej.
Nie. Ja muszę się odsunąć.
Ej, zabili mnie.
<laughs> O, zginąłeś.
Zabili mnie.
No wiem.
Nie, no nie, znowu mnie zabili. Ja pierdzielę, ale to jest złe.
No kurczę!
Dobra. Znowu mnie zabili. Ja pierniczę, ale mnie tu zabijają.
Czaki nie żyje, Czaki nie żyje.
Proszę jak chcą.
No oni tak, oni się panoszą, bo oni są dobrzy.
To oni się wzięli.
Kurde.
Dobra, idziemy dalej. A dalej będzie jeszcze ciekawiej.
Bardzo mi się podobał ten boss.
Przestań. Widziałam.
Wow, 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 wow.
Nie.
To jest ta krowa. Fuck.
Krowa to jest tygrys.
Chomik.
Chomik. To jest tygrys. Każdy ma swoją wizję tego chomika.
Chomik.
<laughs>
<laughs>
No zginęłam, ale przynajmniej
Ej, ja też zginąłem. Jezu, padł. Padł.
Padł, dobra.
Idziemy dalej.
Lecimy. Dobra, tam jest amunicja.
Gdzie?
Ja chcę amunicję. Uwaga, za tobą, za tobą, za tobą szkielet.
To nie szkielet.
Pięknie. Zbierzcie amunicję.
Dobra.
Macie?
Chwila. To jest dużo fajnych rzeczy.
No.
Jeszcze mam. Bo tak mi się świecą, dobra. To wychodzimy w prawo.
Czaki. Idziemy. Tędy.
O, tutaj jeszcze coś jest. Czyli coś się szykuje.
Zapewne tak.
Normalne.
Dobra, idziemy. Na środek, nie?
O, tutaj. O nie, to będzie najgorsze.
<laughs> Ja tu wchodzę i wychodzę ogólnie. Dzień dobry. Ej, słyszę bombowców. Kamikadzów słyszę.
Gdzieś za mną, gdzieś za mną, za tobą! Zabijam gościa.
<laughs> Pięknie. Pięknie.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Pięknie. Pięknie.
Dobra, ten ginie.
Śmierć.
Śmierć, śmierć wszędzie i wszystkim. Słyszę bombowców.
Każdemu z osobna.
Pięknie. Oj, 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 oj. Tam pięknie, tu pięknie.
A, tam idź, tam koleś idzie.
No dalej. Giń.
Dobra.
Pięknie, pięknie, pięknie. No nie, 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 nie.
O nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Shit.
No nie mogę go trafić, no wiesz.
Kurde. Nie.
O, to było genialne.
Fuck.
To, co zrobiłem, to było genialne. Poszedłem na czołówkę z kamikadze. No i co dalej?
Śmierć.
Nie, czekaj, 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 czekaj. Oni się muszą jeszcze rozkręcić w swoim darciu.
No mam nadzieję. Bo to na razie to jest suche.
Lecą?
Wszystkich zabijam.
Gdzieś lecą. Tam.
Wszystkich zabijam.
Dobra. Też go zabijam ze sobą.
No ale nie widzę nikogo więcej. Oj, kościeje lecą, kościeje lecą.
Dobra. Amunicję zebrałam. Jeszcze tutaj jest.
Kościeje lecą. Kościeje, kościeje, kościeje.
Tutaj, dobra.
Bombowiec.
Wybuch.
Ło! Szkielet.
<laughs> Teraz te takie większe trochę lecą. Te, co lubią oczy wyrywać. <gasps> Kościeje, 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 kościeje.
Chodź, Kostek. Chodź.
Kostek.
Dam ci na tysiące.
Dobra, ktoś jeszcze?
No.
Ło!
To nie jeden.
Dobra, dałam radę. Obronić takiego.
Juhu.
No oj, uwaga. Stek.
Chodź, chodź, wyrwę ci oczko. Dzięki za współpracę.
<laughs> Dzięki za współpracę.
Oko jak piłka.
No, jak piłka, możesz sobie nią rzucić, jak chcesz. Pięknie. No, goń się, kostek. Jeszcze jeden kostek wyleciał, ja pierdzielę.
Już ci zabieram.
Ale ich tutaj dużo jest. Ja idę sobie wziąć życie. Nie ma życia? Wow. No to nie fajnie.
Już. O, komór wyrwij. O, to było dobre. Razem wszyscy go.
Tak. Jeszcze kostek leci.
I jeszcze ten z kulami. Dobra, też ci go zabijam.
Kostek. <laughs> Marionka wyrywa głowy.
Serca.
Marionka jest takim zergiem.
Tak. Jestem.
<laughs>
Predatorem.
Ej, jeszcze spadli. No ale ile ich tutaj? Kiedy to się skończy?
Nie. Wyrwę ci ma. No masz.
No.